Widzieliście ostatni występ Szczęsnego. Delikatnie mówiąc, nie popisał się. No to teraz Hansi Flick decyduje w sprawie jego przyszłości. Czy, jeśli tak, to kiedy ponownie ujrzymy Polaka w bramce Barcelony? Każdy to widział. Dwa rażące błędy, czyli starcie z Balde, a także sprokurowany rzut karny Szczęsnemu sławy nie przynoszą. Na szczęście z odsieczą przyszli mu koledzy i po szalonej końcówce pokonali Benfikę w Lidze Mistrzów 5-4. Jak zareagował Szczęsny? W najlepszy możliwy sposób. Okazuje się, że w szatni motywował swoich kolegów, a po przerwie pokazał znakomitą dyspozycję, broniąc fenomenalny strzał Di Marii. Flick nie jest znany z tego, że zmienia swoje zdanie i po meczu również bronił Polaka. Zresztą już wcześniej zapowiedział, że to jeden z najlepszych transferów Barcelony w ostatnim czasie. Fakt, Szczęsny popełnił błędy, ale popełniliśmy je wszyscy w pierwszej połowie. Razem wygrywamy i przegrywamy, skomentował Niemiec. Jaka przyszłość czeka teraz Polaka? Okazuje się, że tu zdanie Flicka jest niezmienne. Będziemy oglądać Szczęsnego zarówno w Lidze Mistrzów, jak i Pucharze Króla. A zatem nie zagra z Walencją, ale w środę powinniśmy go ujrzeć przeciwko Atalancie w Champions League. Jeśli dotarłeś do końca i spodobał Ci się ten film, zaobserwuj po więcej i podaj dalej.